Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
1, 2,
1,
2,
3, 4.
3,
Teletubbies.
Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy,
Tinky Winky,
Dipsy,
La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
La
Hejo! Tulimy!
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo! Co to?
1,
1,
2,
2,
3,
3,
4.
4.
O.
1,
1,
1,
2,
2,
3,
4,
1,
2,
1, 2, 3, 4.
3, 4. 1, 2, 3, 4.
4.
1,
2,
3. Hejo, królicku.
O.
Oj, po!
1,
2, 3, 4!
O. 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 O, Tinky Winky, Dipsy!
Lala! Po!
O!
Lala!
Lala!
Patrzcie!
O! Hejo!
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 Cześć, cześć, cześć!
Hejo!
Jesteśmy siostrami.
Zrobicie miejsce dla tatusia?
Mieszkamy pod czwórką. Ale na drzwiach nie mamy jeszcze numeru.
Jeśli ktoś chce do nas przyjść, to skąd ma wiedzieć, czy to nasz dom?
Musimy zamontować numer 4!
Zgadzam się w zupełności. Zobacz, co mam w kieszeni.
Tak.
Spójrz, to numer
4! Są w nim 4 otwory.
1, 2, 3, 4. Świetnie, zabieramy się do pracy, dziewczynki.
Myślę, że tutaj.
Na samym dole? To na pewno dobry pomysł. Tu chyba będzie lepiej.
Tak, pomagamy tatusiowi.
Zaznacz tutaj, proszę. Włóż ołówek do otworu. Bardzo dobrze.
Tata wierci wiertarką otwory. 1, 2, 3, 4.
4 śrubki. Wkręćmy je.
Tatuś pomaga nam wkręcić śrubki.
Teraz dokręcamy. Świetnie. To nasz numer
4. Numer 4. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
O.
O!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze! Jeszcze!
O! Hejo, hejo!
Hejo!
Hejo! Cześć, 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 cześć!
Hejo!
Mieszkamy pod czwórką, ale na drzwiach nie mamy jeszcze numeru. Tatuś pomaga nam wkręcić śrubki.
Teraz dokręcamy. Świetnie. To nasz numer
4! Pa, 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 pa!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów teletubisie liczyły do 4.
1! O! O! Dwa!
3! 3, 3, 3!
4.
4!
4 teletubisie.
4 teletubisie.
Czas na telegrzanki.
4.
Czas na telegrzanki.
O, telegrzanki, telegrzanki.
Telegrzanki!
O! O!
1! O, 2!
2. O, 3. 4! 4! 4!
Mądre teletubisie.
Mądre teletubisie.
Mądre teletubisie!
4 szczęśliwe teletubisie.
1, 2,
3, 4! Szczęśliwe teletubisie! Szczęśliwe!
Czas na teledzidziusiowe spanie. Czas na teledzidziusiowe spanie.
O! O, czas na teledzidziusiowe spanie!
Czas na teledzidziusiowe spanie. Czas na teledzidziusiowe spanie.
Nadszedł czas, żeby teledzidziusie poszły spać.
Teledzidziusie idą spać. Idą spać.
Dobranoc, Dada. Dobranoc, Ambi Pambi. Dobranoc, Ba. Dobranoc, Ping. Teledzidziusie idą spać.
Dobranoc, teledzidziusie. Dobranoc.
Teledzidziusie już śpią.
Teledzidziusie już śpią.
Teletubisie kochają teledzidziusie.
O, teletubisie kochają teledzidziusie.
Cztery teletubisie bardzo się kochają.
Jeden, 2, 3, 4. Tulimy,
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, pa, pa.
Papa, Lala.
Pa, pa.
Papa, Po.
Pa, pa.
A kuku. A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, teletubisie.
Pa, pa.
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa.